Jo, siemanko widzowie, z tej strony Jakub i dzisiaj gramy w Minecraft. Dawno nie nagrywałem Minecraft, więc właśnie teraz nagrywam. Nie wiem dlaczego, ale zbagowała mi się ręka. Nie wiem, czy u was widać tą rękę, ale jakby ja nie widzę swojej ręki, więc jest to mega dziwne. Nie wiem, nie widzę swojej ręki jakby, widzowie. Nie rozumiem, co się tu właśnie stało, ale dobra. Mogę powiedzieć, że jesteśmy w tym samym miejscu, na którym skończyliśmy. Mamy tu oczywiście różne rzeczy i te, więc oczywiście no kontynuacja tego odcinka, widzowie. Postanowiłem, znaczy nie, że postanowiłem, może i tak od razu, nie, że się przeprowadzić, widzowie, ale przejdziemy się właśnie do tamtej wioski. Właśnie idziemy do tej wioski, żebyśmy mogli tutaj, żebyśmy mogli odebrać rzeczy stamtąd, bo może tam są jakieś rzeczy, nie wiadomo. Może tam są właśnie jakieś rzeczywiście rzeczy, które nam pomogą w rozwijaniu się, więc chodźmy tutaj. Okej. Musimy uważać, bo tutaj też grasują te niebezpieczne potwory pod ziemią. Nie wiem nawet, co one tam robią, ale okej. Chodźmy pod wodę. Okej, przepłyńmy tu. Dobra. Okej. Widzowie, niedługo nagram odcinek z Minecrafta z budowania. Będę budował, będę przechodził parkury, więc będą odcinki bardziej lepsze. A teraz idziemy zobaczyć, co jest w tych wiosce, co jest w tej wiosce w ogóle. Bo ja nic tu na razie nie widzę. To jest villager. Na razie nic tu nie ma, widzowie. Jakaś pusta wioska, nie wiem. To jest w ogóle jakiś kot. Elo, kocie. Nie wiem, pusta wioska jest, widzowie, jakaś. Taka biedna jest ta wioska, widzowie. Nic tu... Ej! Tutaj pułapkę nastawili. Dobra, co tu jest? O!
Oh my god, ej, dobra. Ej, wy to widzicie, co tu jest, widzowie? To jest mega mocne, mamy chleb. Oh my god, i co tu jeszcze? Papier. A nie wiem, czy papier nam się do czegoś przyda. Wychodzimy stąd. Idziemy tu. Tutaj lamy chodzą, one plują, ale nie tak z niepowodu po prostu. Jak się je uderzy, to atakują. Nie tak, że po prostu atakują. Na razie widzę, że ta wioska jest taka biedna, nic tu nie ma. O, patrzcie. Nie, ja tu już byłem przecież. Dobra, o kurde, nie zdążyłem tu wskoczyć. No ale tu też nic nie ma, no co to jest? Ej, no prawdziwie nic tu nie ma. Wiem tylko, że... O, nawet widać nasz domek jest tam w oddali. Ale nie widzę nic, co tutaj może być w tej wiosce, więc... No chyba ten chleb tylko co do... O, jest! Mięso. No dobra, może być mięso. Okej, no to weźmy sobie mięso. Okej. Dobra, zniszczmy to. Okej. Tu coś jest? Nie, nic tu nie ma. Też tu nic nie ma. O, widzę, taka pusta tu wioska jest, coś widzę. No raczej w niej nie zamieszkam, nie zamierzam tutaj mieszkać w tej wiosce, widzowie. Po prostu chciałem sprawdzić, co tu jest i w sumie coś tu znalazłem. I też widzę, że tutaj jest dobra jaskinia taka. Podoba mi się. A! Chwila. Musimy to zniszczyć. Właśnie, widzowie, jakby nie widzę swojej ręki. Jest to bardzo dziwne. Podejrzane. Nic nie widzę. Mega dziwne, ale dobra, biegnę już do domu, widzowie. Mam nadzieję, że się uda. A, widzowie, no i też będą odcinki z na przykład, że oglądam coś i będą moje reakcje, więc też będą takie odcinki. Na razie jeszcze nie nagrywam z twarzą, będzie tylko mój dźwięk. Ale na razie, co tu widzę, to zaczyna padać. Więc no nie mam nic, bo w tamtej bazie było wszystko. Oh my god, dobra, teraz muszę się skupić, bo ja nie wiem, gdzie mam iść. Chwila.
Tam jest dom. Już się robi dzień powoli. I powinno przestać padać. To na pewno, tylko nie przestaje padać. To jest najgorsze. Dobra, idziemy do domu, widzowie. Musimy pozbierać jakieś surowce, bo tutaj jesteśmy mega słabi. Więc dobra. Myślę, że powinniśmy się gdzieś przeprowadzić tam, bo zobaczcie, tam możemy coś zbudować, bo tam jest mega płaska ziemia w ogóle. No tutaj takiej płaskiej ziemi nie mam, ale mam widok na wioskę chociaż. Tam jest w ogóle wioska jakaś. Ale tam jest mega, w tamtym kierunku jest mega ciasno. I tam widzę w ogóle jakiś las. Coś tam widzę, widzowie. Spróbuję zrobić łódkę i popłyniemy tam i zobaczymy, co to będzie. Więc zniszczymy drewno. Okej, niszczymy drewno. Nie, dobra. Nie wziąłem drewna. Weźmy sobie łódkę i nie wiem, czy do łódki nie będą też potrzebne patyki. Lub jakieś przybory, których nie mam. Ale dobra. Idziemy tutaj. Tutaj. Okej. I łódka, łódka, łódka jest. Okej, czyli musimy na pewno skraftować drewienko. To jest w ogóle worek jakiś, nie wiem. Ale chwilę, bo... Widzowie, zgubiłem się, ale to chyba tutaj. A dobra, tutaj to było. Okej, widzowie. Tu jest. Okej, mamy. Mamy łódkę, widzowie. Więc idziemy płynąć. Dobra. Okej. Okej, jedziemy.
Mam nadzieję, że coś tam będzie, ale jeszcze nie wiem. W ogóle nasz dom jest w jakimś dziwnym miejscu. To było mega rzadkie, widzę, że ja go znalazłem. I to mega rzadkie. A, i widzowie, dziękuję, że tyle zostawiacie subskrypcje, no i lajki. Dziękuję, że oglądacie moje filmy. Bardzo to doceniam. Mam nadzieję, że będzie tak dalej, a ja teraz zniszczę łódkę, bo chcę ją wziąć. Okej. Dobra, mam łódkę. Okej, idziemy tu na ten biom. I co? Oh my god. Oh my god, tu jest żelazo! Ej, tego się nie spodziewałem, widzowie. Nie spodziewałem się, że tu żelazo będzie. Ej, mamy nasze pierwsze żelazo. Zastanawiam mnie, czy tutaj się nie przeprowadzić, bo będziemy mieli widok na nasz stary oto tamten dom. No nie jest daleko w sumie od tego miejsca. Ale widać, że to miejsce jest takie dalekie trochę. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze będzie. Czy coś tu jeszcze jest? Chyba już nic. No, jedynie co tu widzę, to węgiel jeszcze, ale węgiel nam się nie przyda, dlatego jedziemy naszą łódką dalej. No, w dal. Okej, jedziemy. Nic tam w sumie nie ma, widzowie, takiego. Płaska ziemia jest i byśmy mogli coś tam zbudować. Ale zobaczcie, jaki to jest w ogóle ładny dom. Nie wiem, czy chcę go opuszczać. Widzowie, jak będę miał jakieś budulce lepsze, to na pewno przeprowadzimy się tam. I oczywiście będziemy mieli ten dom koło siebie. I tam w tym miejscu będą kubovice nasze. Nasze miasto takie główne. I mam nadzieję, że zostanie na zawsze miastem. I żeby było miastem. Dobra. Bo może będą tu członkowie jeszcze. Nie wiem. To będzie, nie wiadomo, co będzie w przyszłości. Ale dobra. Biegniemy tutaj.
Jak chcecie, to możemy zrobić nawet w Minecrafcie Minecraft w 9 dzień nocy w lesie. To by było zabawne. Mega, ale widzę, że tutaj znalazłem w ogóle jakąś jaskinię, widzowie, więc się mega cieszę. Ale czy ktoś tutaj jest? Hello? A, widzowie, my w tej jaskini byliśmy chyba w poprzednim odcinku. Tak. My w tej jaskini byliśmy w poprzednim odcinku, widzowie. Nic tu nie było niestety. Ale jest tu druga jaskinia i w tej jaskini już zobaczcie, co ja tu widzę. Okej. Zobaczcie, co tu jest. Ja tu też chyba byłem. Tak, ja tu chyba byłem. Czekajcie, a nie, to nie jest ten. Ja tu byłem, widzę. I tam, jak widzę, co to jest? Co tam jest? O kurde, dobra, widzowie. O nie! Ej, co to jest, widzowie? Jak myślicie, co to jest? Możemy to wykopać. I tutaj się nie dusimy. Zauważcie to, że się tutaj nie dusimy. Możemy to na spokojnie wykopać. Nie wiem, co to jest, ale to wykopię. Już prawie. Wykopane. Jest. I tam jest drugie. Ej, dobra, ja stąd uciekam. Ej, okej, ja widzę, że tu są też jakieś jaskinie, widzowie. Więc jest grubo w ogóle. No nie spodziewałem się czegoś takiego tutaj. Więc jest ostro. Tylko chciałem wam powiedzieć, że za niedługo będziemy zmieniać miejscówkę i będziemy budować oto tam nowy dom. Więc przygotujcie się oczywiście i zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Oczywiście będzie więcej odcinków z Minecrafta. Napiszcie, czy chcecie z Robloxa i z Minecrafta i co mam nagrać. To chętnie nagram, a jak nic nie będziecie pisać, to będę po prostu nagrywał swoje. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.